Magluje dobrze.
A, no.
O, ja dobrze wymagluję, bo kalesuny jego, nie?
A co, co do maglowania są?
Jak będą sztywne, na razie widzisz, jakie chłopie miękkie.
A, to teraz to, to...
To jeszcze trzeba i wykrochmalić.
To zaraz, to kroch,
No.
To tego krochmalu trzeba dodać.
krochmalu to ja mam troszkę.
Ale to musi być, panie, taki dobry, bo trzeba skropić pierwsze. No może być to, jak u nas się nazywa, whisky.
A, no.
Whisky, whisky.
Whisky.
No może być.
Do skropiania?
No a jak,
A może, a
Na sam przód?
panie, to wtedy, to wtedy będzie...
może swojski trunek?
Mo, mo.
Mamy, mamy lepsze, lepsze od whisky.
A jak dobre, to dawaj ta, panie, bo...
A na słodko pan sobie chce?
Oj, panie, jakby pani mi posłodziła, to by było słodziusieńko, słodziusieńko.
Pomoże? A to ja umiem posłodzić, to zaraz przyjdę.
O, ja to słodkość to lubię, ale naturalną. Taką w naturze słodycz. Taką lubię. Panie, co pan soku ja nie pija?
Ale to, no to, to jest lepsze od whisky.
Ja soku nie pija, panie. Panie, ja soku nie pija.
To po, tu polej.
Ale kładź no, kładź, kładź no tutaj, a to nie będzie takie proste.
To zaraz to, ale mogę po, po, posmakować. Nie będzie takie proste?
Nie będzie takie proste, panie, bo to tylko, a teraz kalesuny skropić to trzeba.
To zaraz. A po... Zaraz, kurde, ja popioł!
No kalesuny.
Miałem wziąć popiół, kurde, do tego.
Ale trzeba kalesuny skropić.
No.
Muszę kalesuny skropić, a ona słodko to dziewczynecko, o, bo tu sypcie, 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 sypcie i to
Oj!
Całą, całą moją wypłatę robisz.
dużo sypcie. O, także, bo to inaczej nic z tego nie będzie.
Oj, to już chyba dobrze posypane, nie?
A gdzie tam posypane? To wcale nie będzie takie dobre. Panie, o czyste to ja lubię. Ja lubię wszystko.
No to już zaczynamy się, babeczko, dogadywać.
To weź.
Ja lubię trzy na C.
To zost- zabierz kolorowe, daj czyste.
Czyste, cudze i cycate.
A,
No to wszystko trzy na C.
Piotr, zabierz kolorowe, daj czyste.
A to zabrać to?
Panie, to już to. Nie, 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 nie
Nie.
<laughs>
zostanie, panie. Maglowanie to mogę skończyć.
Ja mogę, a ja mogę pomóc.
Nie, nie, nie.
Trzeba prasować.
Ale panie, ale prasowanie trzeba spryskać czas. Nie no, przecież.
To ja, jo, mnie uczyło tak.
Ja nie to.
Bierze się w wodę, wodę.
Ale to przynieście te wody, przynieście wody gazowanej, bo ja nie będę, będę prasował.
Przynieś wody, tam woda jest. To żelazko coś nie grzeje.
A bo panie w piecu wygasło i węgle się skończyły.
Dosypuję jeszcze już na maksymalnie słodkości.
No, no słodkości.
Będzie, nie?
A panie, gdzie tam? To, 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 to trzonowy ząb tylko wleci, nie? A mam trzy dziurki, panie.
Ojej, no, dwie można zatkać.
Panie, patrz pan, jak tu mam kieckę taką, chodź pan ze mną, nie? <laughs> Fajną, sprytną kieckę, nie?
Oj, panie. A pod kiecku co?
Panie, no to nie, nie, od tego nie pryskojcie, nie, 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 źródlana woda, bo tam to spryskamy sobie same.
Nie pryskać?
Same se spryskamy, a to też zostawcie wszystko tak, tak, tak.
A on to?
To życa młodej parze, niech im się wiedzie.